Siemano ludzie, z tej strony TheMatix, a to jest filmik, w którym chciałem was zaprosić na serwer Jachimozo i kolegów. Jest to serwer Redstone, ale nie tylko. Możesz tu budować takie mechanizmy jak ten. Naprawdę, chyba to będzie komputer. Czekamy, czekamy, zobaczymy, co z tego będzie, chyba że już jest zrobione. Tych mechanizmów jest tu naprawdę bardzo wiele i zapraszam was na ten serwer. I P jest to m c n e r kropka p l. Działki na tym serwerze mają wielkość trzydzieści dwa na trzydzieści dwa, więc twoje mechanizmy będą mogły być naprawdę bardzo duże. Server oferuje survival. Chciałeś pograć w One in the Chamber, ale nie miałeś premium? Tutaj masz okazję. Server jest non-premium, ale niestety na jeden kropka pięć kropka dwa, ale to chyba lepiej, jeśli nie masz premium. Zero lagów podczas rozgrywki. Jeśli jesteś zapalonym redstone'owcem, serdecznie cię tu zapraszam, a nigdy nie będziesz się nudzić.